Polecam kanał Polski Wiking. Najlepsze filmy na YouTubie. Bez kapy.
Trójka, trójkę wybierz pani.
Hej, grubasku.
Dziękuję, Sylwia, za drugi miesiąc. Za drugi miesiąc. Pozdrów też Zgredka i dziękuję uprzejmie. Dziękuję ślicznie. Zgredek, wiesz, teraz to już Zgredek to już biedny subskrypt, biedny. Teraz Zgredek to już biedny student jest. O, masz laks. O, where is my room? A tu jest my room. Znaczy, potiony już na start. Już wędka? Kiedyś to było, teraz to nie ma. Nie zadawaj mi staty, ja nie mam czasu chodzić, nie. Ja się uśmiechnął, ty. Hop. No to hop. Ten co ma na płachcie reklamy jakiejś rzeczy, ty. <laughs> Kozak jesteś. Jej, starter. Nie wiem, poza tym z Scorbanim te startery są takie słabe. Zobacz, jak to kuźwa wygląda, ty. Siema. Ten ma ostatnią ewolucję fajną. Ale co to jest? To to samo. Ostatnia ewolucja jest, ale pierwszy i stat. Dobra, jak nazywamy Scorbunniego? Wpisujcie mi. Dawajcie mi pomysł na nazwę. Proszę. Stefan. Bonbon. <laughs> Jakiś ten Stefan mnie urzekł. <laughs> Jej. Żółwik. Dobra, tam się obstasz, a nie. Zabrałeś trawiastego na mojego ognistego, no to co ty chcesz, chłopie? A, bo ty masz dwa. Uuu, dobra. Ja to ciekawe, czy cały szósty level bije. Dobra, dawaj mi to futro na sweter, gościu. A, jeszcze się nauczyłem Ember, no. <laughs> Ten patyk to sobie może wsadzić, wiesz gdzie. A w ogóle teraz, inaczej, lecę do Polski, do Szczecina, bo to małe lotnisko jest, to w Norwegii zrobiłem test, który zapłaciłem za niego dużo. To w Norwegii zrobiłem test Dobra. Ale tu lecąc w tą stronę nie zrobiłem testu, bo nie miałem gdzie. Nie miałem czasu. Ja mówię, dobra, poczekam sobie te pół godziny na lotnisku około Norwegii. Zrobię test i do domu, nie? Tragedii nie będzie. Tak. Pierwsza bramka, wychodzę z samolotu, rozdzieleni na tych, co mają szczepionkę i ci, którzy nie mają. No ja jeszcze nie mam. I nie będę jak pewna osoba na lolu pisał, co macie robić, czego nie robić. Każdy ma kurwa swój rozum. Nieważne. To tak, są stoliki, co mają cię sprawdzić i tam cię wypytać, gdzie mieszkasz, gdzie ewentualnie kwarantanna i tak dalej. Tylko rzeczywiście leciałem samolotem ze Szczecina, więc większość sami Polacy. Dwie osoby były, normalnie byłoby po 8 ludzi mogłoby tam patrzeć, nie? Ale już tylko dwie osoby były, bo to był wieczorny lot, no. Wylądowałem przed 20. Ale oczywiście, tu był jakiś problem. Tu, kuźwa, oczywiście połowa ludzi nie potrafi ani po norwesku, ani po angielsku rozmawiać. Więc ta kolejka, co normalnie by to zajęło z jakieś 5 minut, czy tam 10 może, no to to zajęło, kuźwa, pół godziny, nie? Ja jeszcze trzem osobom tłumaczyłem. A idźcie ty. No i co, i 20 minut miałem czekać na test, no zrobili, to... No lotnisko ile dobrze robią to nowe, że nie, że wsadzają ci do nosa, kuźwa, że ci mogą bo mózgu szarpać. Zresztą zaraz będzie miał kurwa 10 level, co to jest. No oczywiście to jest tak, że to jest na starej części lotniska, bo dobudowali nowy. Więc kuźwa autobus jedzie, nie? Oczywiście nie zabiera po jednej osobie, no bo to byłoby bez sensu, tylko zabiera po osób na przykład 5. To ja czekałem 25 minut ponad na test, nie? To nie plus jest taki, że moje walizki były poukładane, wszystko elegancko.
Widzisz mnie?
Pamiętamy Pokémon. <laughs> Ty chłopaki, weźcie sprawdźcie, czy z wami coś niedobrego zrobił moderator pewnego streamera. <laughs> No ale idę do matki. Chodź tu matka. Daj mi mapę czy coś. Mi mapę nie dała, to za Józef. No już mam mapę, dobra. Co ty jest?
Co to k***a jest?
To jest pies. Pokémon. To jest dupa. Ale duda to fałszywa. Na początek już mam 31 tysięcy, co jest?
Bogactwo!
To za bezsens.
No tak, tylko że w Pokemonach to zawsze było tak. Ten ma 50 Pokeboli, ty. To nie da po 10. Aha, on wszystko wykupił. A, widzisz. Ale nie, na... W tych pierwszych było tak, że na początku nie miałeś nic. I później, kurde, nawet pod koniec gry, jak nawet i kupowałeś za bardzo, to czasami utknąłeś w martwym punkcie czy coś i tak musiałeś wydawać, a to też nie było tego jakoś za dużo. A teraz tu 30 tysięcy na start, Pokémon X. To ja w 2/3 gry podstawowej też miałem tyle kasy, że mogłem sobie kupić wszystko. Praktycznie. Może prawie wszystko. No, super. No, Water Gun już ma ty. <laughs> 25 Pokeboli dał. Kurwa, 25 Pokeboli dał. No to jest Pokeboli, nie muszę kupować aż. Nazwa dla Chowtle. Shuttle? Nie, wezmę Henio, <laughs> ale dobry pomysł, kółek. Dadzę mi jakiegoś trawiastego i jestem w niebie. Dobra, daj ten, daj potki, bo przecież nie jest tak, że ja mam... A nie, potków akurat nie mam dużo. <laughs> Ja nie wydałem wszystko na głupoty. Bo w ogóle taka rada <laughs> wuja Wikinga. Taka typowa z dupy, że każdy pewnie wiedzie, zwłaszcza kto ma prawo jazdy. Jak jeździcie po Szczecinie, macie okazję, albo po jakimkolwiek mieście większym, <laughs> znany plac, radzę... A, tu krycia, super. Jak nie potrzebowałem. To polecam nie jeździć dużymi miastami. <laughs> To polecam znaleźć parking. Nawet płatny. A nie jeździć, kurwa, szukać na mieście. No tak, bo zapomniałem, że na starcie, kurwa, dostałem 30 pokeboli.
Oh no. Don't woof.
Daj nam kulę.
Nie, te reklamy, wszystko, kurwa, ma. To jest, kurde. Cristiano Ronaldo Pokemonu.
Nej.
No jak...
A ty wiesz, co robią te bransolety, które tam?
No i wiem, akurat to wiem.
Jaki ten Charizard jest sztosem wtedy.
No, to jest pokrzampowy, no. Osiema. No.
Nie wiem, to rozwala, nie? Że...
Co?
Nie wiem, na przykład ona, no. Pracująca kobieta jest też dobra w walkach Pokemonów. To kurwa pracuj, a nie. Przerwę pewnie ma, no. No dostanie łeb od 10-letnich. Bedę. No, Bedę go zjadł.
Tak po afrykańsku i będę go zjadł.
He, flinch, he. Padła. Esosito. He. No co jest? Paraliż masz przecież. Dawaj, kryta, proszę cię. No nie. No i Psybeam użyje, no. Nie wiem, to jest to szczęście takie, że... Nie, to... Spokojnie. Tak, ogólnie grałem wcześniej Fire Redy, Soul Silver, Ruby i ostatnio zacząłem właśnie grać. Ostatnio od live'u 24-godzinnego, który robiłem w lipcu. No to tam próbowałem robić Nuzlocke Fire Reda. Tylko że to już był moment, kiedy już byłem naprawdę zrypany, więc mi nie poszło dobrze. Później grałem w moda, to Heart Gold, Sacred Gold. A i zacząłem ten, emeraldowego Nuzlocke'a, ale nie skończyłem. Jestem akurat połowę Normana zrobiłem, Jimu. Jeszcze Normanem będę musiał walczyć. Ale jakoś na Nuzlocke'a nie mam ochoty ostatnio. Coś tam podstawy znam, no. No ale wiesz, o co chodzi. O Jezu, musiałem sprawdzić. Ale kurde, teraz nie pamiętam.
Mogę zaraz szybko rzucić okiem. Jej dźwięku nie ma. Jaki jest Steam Studio? Czego ty używasz? Mimo że to jest autozapis, to ja wolę zapisać mimo wszystko.